I błagam was naprawdę, nie róbcie tego, bo to nie ma sensu. Ja was proszę, naprawdę zastanówcie się nad swoim życiem. Nie róbcie, nie popełniajcie tych samych błędów, co ja popełniałem. I każdy więc, kto słucha tych słów moich i wykonuje je, będzie przyrównany do męża mądrego, który zbudował dom swój na opoce. I spadł ulewny deszcz, i wezbrały rzeki, i powiały wiatry, i uderzyły na ów dom, i runął, a upadek jego był wielki. A gdy Jezus dokończył tych słów, zdumiewały się tłumy nad nauką Jego, albowiem uczył je jako moc mający, a nie jako ich uczeni w piśmie. Ja mam na imię Michał. Przyjechałem tutaj ze Świdnicy, ze zboru zielonoświątkowego. Jestem człowiekiem bogatej przeszłości, człowiekiem, który zetknął się z problemem narkomanii, z problemem alkoholizmu, z problemem przestępczości, złodziejstwa, kradzieży, z kompletnej degradacji swojego życia. Kiedy miałem 14 lat, po raz pierwszy zetknąłem się ze środkami wziewnymi, z klejem, z budaprenami, z różnymi takimi środkami, które gdzieś zmieniały moją świadomość.
Szukałem tych rzeczy, ponieważ nie miałem gdzieś tam wartości w życiu, byłem odrzucony przez ludzi, nie miałem jakoś takiej swojej rodziny, której czułem akceptację, miłość, taką potrzebę bycia i szukałem tego zaspokojenia w środowisku po prostu, w szkolnym, w którym się znajdowałem, w środowisku kolegów, wśród których gdzieś tam przebywałem, rozmawiałem z nimi. Gdzieś jak gdyby no, wychowywałem się w tym środowisku ludzi takich różnych i patologicznych, w środowisku osób, które były związane też z przestępczością, z alkoholizmem, z narkomanią i jak gdyby gdzieś wszedłem w te tryby. Po raz pierwszy właśnie chyba w wieku 16 lat czy 15 zacząłem brać miękkie narkotyki typu marihuana. Zacząłem sobie właśnie pozwalać na te rzeczy. W międzyczasie w szkole miałem dużo niepowodzeń. No wiadomo, w to środowisko gdzieś tam byłem zobligowany do tego, żeby po prostu żyć tak, jak oni żyją. Zrezygnować z jakichś takich pozytywnych rzeczy w życiu, jak szkoła, praca, na rzecz takich właśnie imprez jakichś, środowiska, kolegów. Chciałem się bardziej właśnie im przypodobać, być taki jak oni. Gdzieś tam takie ideały gdzieś były, że ktoś siedział w więzieniu, to był kimś. No i gdzieś tam pojawiało się w człowieku, że no też chcę być takim człowiekiem, bo jestem nikim, bo tak jestem po prostu odbierany przez środowisko, w którym jestem. No później po prostu wiadomo, nie było pracy, trzeba było po prostu jakoś kombinować, żeby mieć na te narkotyki. Zaczęły się drobne złodziejstwa, kradzieże, problemy z prawem. I po pewnym czasie takiego życia później zaczęły się bardzo silne narkotyki, amfetamina i różne inne rzeczy, bo te wcześniejsze już po prostu nie wystarczały do tego, żeby gdzieś regulować to samopoczucie, żeby było lepsze, to po prostu już marihuana wtedy nie wystarczała, trzeba było coś silniejszego, amfetaminy, jakieś LSD wziąć, jakiś po prostu środek, który zmieniał świadomość, że czułem się fajnie, czułem się cool. No i po prostu to się kończyło po prostu z pewnym czasem. Tych środków było coraz więcej, potrzeba coraz więcej. Nie było pieniędzy, trzeba by było chodzić, kraść, kombinować.
I to wszystko było związane z tym po prostu, że popadłem w konflikt z prawem, wylądowałem w więzieniu, różne sprawy sądowe, miałem już całego życia swojego dosyć. Po kilku próbach samobójczych już nie miałem w ogóle sensu życia, nie podobało mi się takie życie, wiedziałem, że takie życie, jakie prowadzę, to doprowadza mnie po prostu do ruiny, bo nie dość, że swoje życie zniszczyłem, nic nie osiągnąłem w swoim życiu, poza tym, że cały czas jakieś imprezy, narkotyki, to już przestawało mi dawać sens w ogóle takie życie i próbowałem gdzieś się odbić od tego i nigdzie nie potrafiłem znaleźć sobie tej pomocy, ani w szpitalach psychiatrycznych, ani gdzieś w rodzinie. Nikt po prostu nie mógł do mnie dotrzeć, żebym się jakoś otrząsnął z tego wszystkiego, żebym zmienił. Nic po prostu nie mogło, dopóki nie stanąłem po prostu gdzieś ze śmiercią twarzą w twarz, kiedy już wszystko po prostu w życiu gdzieś straciłem. I rodzinę, i przyjaciół, i znajomych. I niechaj się nie trwoży serce wasze, wierzcie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego wiele jest mieszkań. Gdyby było inaczej, byłbym wam powiedział. Idę przygotować wam miejsce. A jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, abyście gdzie ja jestem i wy byli. I dokąd ja idę, wiecie i drogę znacie. Rzekł do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jakże możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem droga i prawda i żywot, i nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. No, byłem zmuszony po prostu do tego, żeby kraść w końcu, żeby... Głównie zajmowałem się kradzieżą rowerów, kradzieżami w sklepie, później się to sprzedawało gdzieś ludziom. No i z tego były pieniądze po prostu no i wiadomo, no i to tak się po prostu życie toczyło. Kradzieże, później trzeba było to jakoś iść sprzedać, później po prostu, no tyle było po prostu tego wszystkiego masa normalnie, że ja to już normalnie nawet nie wiedziałem, co po prostu, jak po prostu żyć, no bo dzień mój to wyglądał w ten sposób, że chodziłem po prostu nocą naćpany, kradłem i rano nie mogłem się w ogóle położyć, bo trzeba było pozbyć się tego towaru, sprzedać i iść po prostu znowuż kupić towar i znowuż i takie koło po prostu, śmierci i takiego wycieńczania się, wykańczania się. W ogóle nie było sensu, no ale po prostu Ten nauk po prostu było to wszystko tak silne, że ja po prostu, ja w tym wszystkim ja wołałem do Boga, było, że pomóż mi, ale dziś po prostu sam nie miałem siły na to wszystko odciąć się od tego, byłem zniewolony zupełnie, zupełnie, że jak gdyby nie miałem po prostu takiego czegoś, żeby powiedzieć nie, kończę i zaczynam nowe życie. Nie było czegoś takiego w moim życiu. Dopiero kiedy właśnie zacząłem wołać z głębi serca do Boga, to gdzieś tam po prostu był moment w moim życiu taki bardzo dramatyczny, kiedy miałem w ręku, w jednej ręce miałem Biblię, a w drugiej ręce miałem strzykawkę i miałem narkotyk w niej i nie mogłem sobie tego narkotyku podać, bo cały byłem roztrzęsiony. I był taki moment, że zacząłem krzyczeć do Boga: Boże, jeśli jesteś, to mi pomóż, bo ja po prostu, moje życie się rozwala, ja już nie jestem w stanie po prostu jak gdyby nic dobrego z siebie dać. Jeśli jesteś, to mi pomóż. No i to była bardzo dramatyczna chwila. To była bardzo dramatyczna chwila. Ja wtedy oczywiście podałem sobie ten narkotyk.